Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj szybki przepis na pyszne, serowe, brazylijskie bułeczki. Bezglutenowe, na mące z tapioki, którą możecie dostać bez problemu w internecie lub w sklepach ze zdrową żywnością. Są bardzo pyszne i na ciepło, i na zimno. Na ciepło ciągnie się w nich ser, na zimno już się nie ciągnie, ale smaczny jest dalej. Pychotka. Zapraszam na szybki przepis. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę. Zajrzyjcie również na moje strony na Facebooku, na Instagramie oraz na moją stronę z przepisami. Linki w opisie filmu razem ze składnikami. Zaczynamy od zagotowania mleka 3/4 szklanki, czyli około 200 ml w rondelku. Oczywiście dodajemy olej, 1/3 szklanki. Podgrzewamy, aż się zacznie gotować. Wtedy wyłączamy ogień i dosypujemy mąkę. Mąka z tapioki 170 gramów i płaską łyżeczkę soli. Mieszamy wszystko dokładnie, oczywiście już na wyłączonym gazie. Będzie taka glutowata konsystencja, ale właśnie taka ma być. Po wymieszaniu zostawiam do przestygnięcia na około 10 minut, żeby było ciepłe, ale już nie mocno gorące. Po tym czasie wbijam jedno duże jajko i mieszam. Możecie wymieszać łyżką, jeśli się uda, ale najlepiej zrobić to dłonią. Mieszamy, aż się dokładnie połączy. Jak wszystko się już połączy, to dodajemy ser. Żółty ser, mam pokrojony drobniutko, tego sera 50 gramów i mam jeszcze 80 gramów startego na tarce sera cheddar. On ma bardzo fajny smak i będzie lekko pomarańczowy. Mieszamy wszystko, aż dokładnie się połączy. Dosłownie chwilę. Teraz z ciasta formujemy niewielkie bułeczki.
I układamy na blaszce od piekarnika wyłożonej papierem do pieczenia. Mi wyszło około 11. Robię takie nie za duże. Bułeczki wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni z termoobiegiem i pieczemy około 18-20 minut. I gotowe! Jeśli podobał się Wam mój przepis, spróbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!